Witajcie, rodacy. Kamer sportowych na rynku jest cała masa, ale przyszedł nowy gracz i to z naszego kraju. Zobaczmy, jak prezentuje się Reflix R1X. Producent umieścił swój sprzęt podobnie jak GoPro, czyli w podłużne opakowanie, a na dole znajdziemy kilka detali technicznych. Z tyłu pudełka znajdziemy informację, co znajdziemy w środku, no i sprawdźmy, czy faktycznie tam to jest. Mamy zatem instrukcję obsługi w języku angielskim, ale urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, więc pewnie i tak Wam się nie przyda. Otrzymamy też opaskę rzepową z klamrą do pilota, który może sterować kamerą bezprzewodowo. Świetnym i mało spotykanym dodatkiem jest też mały składany statyw z gwintem 1/4 cala. Ten wydaje się być stworzony z dość mocnego plastiku. Nie zabrakło zwykłego kabelka USB. Jest też obudowa, która sprawi, że kamerę możemy bez problemu zatopić na głębokość 30 metrów. Poza tym oczywiście dostajemy sporo przejściówek, przylepców i uchwytów, więc montaż na ramie roweru, kasku bądź w innej dziwnej pozycji powinien być bezproblemowy. Tak zatem wygląda kamera od razu po wyjęciu z opakowania, no i muszę Wam powiedzieć, że jest ona trochę cięższa niż wszystkie inne, a to dlatego, że producent zamknął ją częściowo w aluminiowej obudowie, co było genialnym rozwiązaniem, no bo to sprawi, że przetrwa mocniejszy łomot nawet niż GoPro 7. Poza tym mamy tutaj plastik średniej jakości, a spasowanie całości jest bardzo dobre. Po lewej stronie Reflixa R1X znalazł się port USB, mini HDMI, jak i slot na kartę microSD. Po przeciwległej stronie mamy przycisk łączności bezprzewodowej. Na górze znalazł się głośnik, jak i przycisk funkcyjny do poruszania się po menu, a na dole mamy, no właśnie szkoda, że nie ma tutaj gwintu dla statywu, bowiem by kamerę umieścić na dołączonym statywie, musimy ubrać ją w specjalną obudowę. Poza tym mamy tutaj oczywiście klapkę z baterią o pojemności 1050 mAh. Taka wielkość pozwoli nam nagrywać maksymalnie przez 80 minut. Na przodzie znalazł się przycisk włączenia i wyłączenia kamery, jest obiektyw, który posiada kąt widzenia 170 stopni, no i mały wyświetlacz LCD pokazujący nam najważniejsze parametry, jak na przykład poziom rozładowania rejestratora. Jeżeli chodzi o menu i opcje, to mamy tutaj standardowe funkcje, jak strzelenie kilku fotek naraz, timelapsy, wideo i zdjęć, no i oczywiście same zdjęcia i fotki. Poruszanie się po menu to bardzo prosta sprawa, a służą do tego zaledwie dwa przyciski. Nie ma tutaj co prawda dotykowego ekranu, ale w tego typu kamerach sportowych osobiście uważam, że nie jest on konieczny.
Konieczne natomiast dla bardziej wymagających użytkowników powinny być opcje jak zmiana profilu koloru na flat, ustawienia ISO, balansu bieli itd., by dostosować obraz ręcznie do scenerii. Tutaj kamera ustawia wszystko automatycznie, no i jeżeli nie bawicie się w późniejszą obróbkę wideo, to nie będzie to dla Was problemem, ale jeżeli sami chcecie nadać tony i kolory do Waszej produkcji, to macie tutaj ograniczone pole pod tym względem. Wydaje mi się też, że producent mógłby dodać te opcje poprzez update firmware'u, ale na dzień dzisiejszy jest tylko to, co Wam pokazałem. Jak zatem kamera nagrywa? Tutaj najważniejsze są dwa czynniki, mianowicie procesor i sensor. R1X jest wyposażony w kapitalny procesor Ambarella A12 S75, który jest w stanie udźwignąć jakość 4K i 30 fps. A zastosowano go na przykład w Firefly 8S, któremu swoją drogą kiedyś daliśmy sticker Power. Wracając do Reflixa. Producent umieścił tutaj sensor Panasonic MN34110, no i będąc szczerym, jest mi z tego powodu trochę smutno, bo z chęcią bym tutaj widział IMX 1.1.7 albo 3.1.7 i tak dalej. Czemu? Bowiem jakość i szczegółowość obrazu jest tutaj zaledwie dobra, bo Panasonic ten ma już blisko 2 lata, a jak wiecie, w świecie wideo to dość dużo. Kamera ma też elektroniczną stabilizację obrazu, która działa maksymalnie w rozdzielczości 4K i 25 fps. Tutaj macie porównanie, gdy jest włączona i wyłączona, a jak działa, no to już zostawię Wam samym do oceny. Reasumując, jest to pierwsza kamera sportowa tego producenta, a sam debiut uznaję za udany. Oczywiście nie jest to idealna kamera, bo brakuje tu opcji w menu dla doświadczonych, a jakość obrazu jak na dzień dzisiejszy jest średnio dobry, co widzicie zresztą sami. Na plus oczywiście jest jakość wykonania, bo aluminiowa obudowa to kapitalne rozwiązanie, bo podczas sportów ekstremalnych wypadki zdarzają się dość często. Fajnie też, że dostajemy sporo dodatków i akcesorii, a sama kamera nie zawiesza się i nie ma z nią problemów podczas jej użytkowania. Cenę kamery możecie sprawdzić w oficjalnym sklepie, a link oczywiście macie w opisie filmu. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.